Siemaneczko, słuchaj, no jakby to dużo mówić. Zaczynamy nową serię o nazwie Zagrajmy w Terraria, gdzie będziemy po prostu grać. Tym razem będę już dobrze montował, słuchajcie, mam nadzieję, że dobrze, bo mam już Premiere Pro, więc oklaski. No co, intro.
I seek you out, flay you alive.
Dobra, to chyba, słuchajcie, raczej proste i że zaczniemy od ścięcia drewna. No co ja tu będę dużo gadał. Pierwszy dzień na pewno wybudujemy sobie jakiś domek. Jakieś tam kowadło może sobie zrobimy, bo kowadło tutaj już jest nawet czasami problemem do zrobienia. Zaczynamy na poziomie eksperckim dla ciekawych, dlatego, bo na normalnym nie mam co grać, bo ta gra by po prostu była za szybka i za prosta. Dlatego gramy, słuchajcie, na poziomie eksperckim i no bo tak mi wygodnie, a na poziomie dla w ogóle takich, wiecie, wykokszonych, nie? To ja już jakby... No co ja mogę? No nie będę z tego nagrywał, no bo to będzie dla mnie za trudne, tym bardziej, żeby tyle czasu na to poświęcić, bo to jest naprawdę, słuchajcie, bardzo trudne. Najpierw pójdźmy się wkopmy po żelazo i zaczniemy budować domek, tylko po drodze trzeba się pozbyć naszych super irytujących nas wrogów. Wybierzemy nasz super sztylet i zabijamy. Mamy 96 drewna, jakąś tam podstawę możemy wybudować. Muszę zobaczyć tylko równiutko, gdzie jest nasz spawn, byśmy się respili idealnie w dobrym miejscu. Dobrze, w tym miejscu jest spawn, czyli to sobie zaznaczymy. Takimi trzema klockami drewna. Jest dobrze. I teraz odliczamy. 2, 3, 30.
Dobrze, słuchajcie, mamy już taką naszą ładną podstawę. W lewo i w prawo jest 30 kratek. Na kratce dokładnie tej, gdzie jest ten słup, to jest 30 kratka od tych dwóch krańców. Naszym spawnem jest właśnie te trzy klocki. Zacznijmy teraz, znaczy zacznijmy. Kontynuujmy, budując, dokończając naszą podłogę. W momencie, kiedy mamy takie coś już zrobione, bierzemy najlepiej platformę i budujemy takimi platformami tak jakby takie pięterko. Dobrze, słuchajcie, nadchodzi już nasza pierwsza noc. Wybudowałem tutaj taką platformę, około to jest 63 kratki w prawo i w lewo i mamy te słupki potem. Na 63 i na pierwszej oczywiście. W tym momencie tutaj chcę wyedytować za pomocą młotka tutaj nasze schody, które jak zwykle mi nie wyszły. Z jednego prostego powodu zrobiłem je po prostu o jedną kratkę w bok. I nadeszła, słuchajcie, jeszcze raz się powtarzam, pierwsza noc, w której będzie walka z zombie, różnymi latającymi stworami oraz innymi jakimiś naszymi kochanymi kurduplami. Dom mamy mniej więcej zabezpieczony z racji na to, iż te moby nie są tak inteligentne, by tu wskoczyły. Jak widzicie, mamy tutaj daszek, tak wyglądający. Możemy nawet go sobie tutaj ładnie wyedytować. No, w ostateczności może on tak wyglądać, ale zróbmy tak. Mamy daszek i potwory, które będą chciały się tu dostać, zamiast wskoczyć sobie z odległości, czyli przykładowo stąd, mamy tutaj taką symulację, zamiast skoczyć stąd i wskoczyć, powinny podchodzić do ściany i próbować wskoczyć, a będą się obijały o dach. W końcu, gdy nie będą umiały wejść, cofną się, z racji na to, iż mechanika gry pozwala na poddanie się przez potwory. Domek mamy w takim razie tak mniej więcej zabezpieczony, mi się zdaje, że wystarczająco na pierwszą noc, bo jednak nie jest to też tryb master, lecz ekspert. To damy radę przeżyć. Zrobiłem również sobie łuk oraz drewniany miecz. Drewniany miecz jest lepszy niż, według mnie oczywiście, niż miedziany, ale krótki miecz. Nie z powodu damage'a, chociaż to też 7 a 5, a z powodu działania. Z racji na to, iż ten tylko dźga i to na krótką odległość, za to ten już nawala na daleko. Dlatego szczerze polecam sobie wykonać takie coś.
Dobrze, z racji na to, iż zebraliśmy sobie żelu, to sobie zróbmy pochodnie. I oświećmy troszeczkę ten domek. O, idzie do nas pierwsza jednostka. Jest to zwyczajny zombie z takimi strzałami w rękach. Jak widzicie, podchodzi do ściany, próbuje skoczyć w dach, a nie jest to dla niego możliwe, bo po prostu ma nad sobą dach, tak? To nie działa jak w Mario. O! Pojawiła się jednostka, która wyjątkowo sobie przeskoczyła, bo skoczyła po prostu wcześniej. W tym przypadku ona sobie przeskoczyła wcześniej, przez co wykazała się jakże zarąbiście inteligencją. Po prostu nie wykopałem tych otóż to, słuchajcie, klocków, dzięki czemu ta jednostka tu do nas wskoczyła. Oraz my nie będziemy grali żadną klasą w tej grze, ale będę starał się robić specjalne rzeczy właśnie też pod klasy, którymi będę danych na przykład bossów lub jednostki starał się bić. Jak widzicie, jedną zabiłem już. Pamiętajcie teraz, słuchajcie, daję wam taki bardzo ważny poradnik, niszczcie nagrobki. Mamy pierwsze strzały, które wypadły nam z naszego jednego z zombiaków, czyli tego właśnie ze strzałami w rękach. Strzały są używane tylko i wyłącznie do różnych rodzajów łuków i łuk na start jest bardzo dobrą bronią. Z racji na to już strzela na daleko, dlatego nie potrzeba podchodzić do jednostki, żeby się z nią bić, lecz można na jakiś tam dystans strzelać po prostu sobie na odległość, jak już mówiłem. Dobrze, słuchajcie, zacznijmy robić kopalnię. Wystarczy, że zrobimy takie małe wejście. Postawimy tutaj platformy drewniane. I już, kopiemy się w dół. Dobrze, słuchajcie, wykopałem kamień po to, by zrobić bardzo dużo strzałów. Jeden kamień i jedno drewno to 25 strzał, dlatego możemy zrobić już na start więcej niż 300 strzał, bo jak widzicie, jeszcze troszeczkę nam takich rzeczy zostało. Dlatego zaznaczymy sobie, gdy chcecie dodać rzeczy do ulubionych, by przypadkiem ich nie skasować za pomocą skrótu Ctrl lewy, do kosza na śmieci wtedy trafiają. Musicie kliknąć Alt, przytrzymać Alt oraz kliknąć na rzecz, którą chcecie zaznaczyć jako ulubioną. Patrzcie. Teraz zrobimy sobie takie jakby okienko. Będziemy sobie z niego strzelać w różne jednostki.
Na przykład teraz już się wracają, bo zauważyli wodę, a ja sobie mogę w nich postrzelać. One nie mają mi prawa nic zrobić, bo to okienko jest po prostu za małe. Na przykład w tym momencie wypadł mi płaszcz przeciwdeszczowy, który daje mi 2 punkty obrony. Jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że takie ściany, które zostały spod ziemi po kopaniu, niszczymy młot. Super! Nie miałem jak uciec, moje wytłumaczenie. No i super. Nastąpił, słuchajcie, dzień. Ja sobie wyszedłem kopać drewno, a zombiaki dalej tu siedzą. Ajajaj! I tak się ubiera. No niestety, słuchajcie. Dzień już minął. Noc również, dlatego nasz odcinek powoli dobiega końca. Dziękuję Wam za oglądanie i dajcie znać w komentarzach, czy Wam się taki filmik spodobał. Ja wiem, że po pierwszym filmiku może Wam się coś nie spodobać, bo aktualnie nie robiliśmy nic ciekawego. A na przykład montaż, czy na przykład długość filmu. Śmiało piszcie w komentarzach, co Wam bardziej pasuje i co Wam się podoba. Mam nadzieję, że film, jak już mówiłem, Wam się spodobał. Zostawcie ocenę pod filmem oraz tam, jak chcecie, jakiś komentarz. No to jeszcze powtarzam. Dziękuję. Cześć.